Wysokość graniastosłupa prawidłowego czworokątnego jest równa szesnaście, więc ja tą wysokość od razu zaznaczę na rysunku, który zacząłem robić. szesnaście to będzie tutaj, czyli ta krawędź boczna, to jest inaczej wysokość graniastosłupa. I teraz od razu ta informacja, prawidłowy czworokątny, naprawdę nie zapominajcie o tym, bo to Wam bardzo dużo ułatwi. Prawidłowy czworokątny, czyli w podstawie ma co? Kwadrat. Oczywiście, że kwadrat. Ja tu od razu pod, podpiszę A i A. To są dokładnie takie same boki. Przekątna graniastosłupa jest nachylona do płaszczyzny jego podstawy pod kątem, którego kosinus jest równy trzy piąte. No to ja tą przekątną graniastosłupa od razu będę chciał tutaj wyrysować. E, przekątna graniastosłupa jest tutaj i teraz e, kąt naszej przekątnej do płaszczyzny podstawy. Jak zaznaczyć? Cała płaszczyzna podstawy to jest oczywiście cały ten kwadrat, więc ja sobie nie mogę tutaj do krawędzi tej podstawy zaznaczyć, tylko bezpośrednio przechodzący ten kąt przez taki środek jakby e, można powiedzieć wizualnie tej podstawy, więc ten kąt będzie tutaj. Kąt pomiędzy przekątną całego graniastosłupa oraz e, naszą przekątną podstawy. To jest, e, to jest właśnie kąt, kąt przekątnej graniastosłupa do płaszczyzny podstawy. I teraz my wiemy, że kosinus tego kąta jest równy trzy piąte. Od razu się zastanówmy, ja zapiszę tutaj kosinus alfa równa się trzy piąte, a my się od razu zastanówmy, co to jest kosinus. Kosinus w karcie wzorów możecie zobaczyć, trójkąt prostokątny. Ja go tutaj wyciągnę, ten trójkącik, który mamy, podpiszę tylko wierzchołki A, B, C, D i tutaj niech będzie jakieś E, F, G, H. I teraz wyciągnę sobie trójkąt G A C. Gdzieś tutaj obok go narysuję. Trójkącik G A C i podpiszemy wszystkie dane, które mamy w tym rysunku. G C, ten bok, będzie miał szesnaście długości, bo to jest nasza wysokość. Tu mamy kąt alfę i teraz y, tutaj ta nasza, y, powiedzmy sobie, podstawa tego trójkącika, tu oczywiście jest wierzchołek A, czyli ten odcinek A C, ile będzie równy ten odcinek A C? No to jest przecież przekątna naszego kwadratu. To ja mogę od razu zapisać za pomocą cały czas tych samych symboli, bo to też jest bardzo wartościowe, żeby nie namnażać tych symboli różnych niewiadomych na, na, na tych naszych rysunkach i w danych, tylko żeby jak najwięcej zapisywać za pomocą jednego symbolu, bo w pewnym momencie stworzy nam się tam jakieś jedno równanie, dzięki któremu będziemy w stanie ten symbol wyliczyć. Więc yy, nasza przekątna kwadratu, wzór na przekątną kwadratu to jest d równa się a pierwiastek z dwóch. O tym mam nadzieję, że pamiętacie, więc w naszym przypadku możemy zapisać ten bok A C jako po prostu a pierwiastek z dwóch. Skoro to wiemy i tutaj napiszemy a pierwiastek z dwóch, tutaj mamy szesnastkę, no to popatrzcie, kosinus alfy, kosinus to jest ta przyprostokątna, która leży obok naszego kąta, czyli właśnie A C. Ja zapiszę kosinus alfa to będzie A C długość A C podzielona przez przeciwprostokątną, czyli przez całą e, naszą e, przekątną graniastosłupa w tym przypadku, czyli przez to nasze A G. A C do A G to będzie kosinus alfy. My wiemy, że ten kosinus alfy jest równy trzy piąte. I teraz dalej znamy nasze A C, to znaczy znamy, no mamy jeden symbol, A pierwiastek z dwóch. Ale my teraz to A G też możemy zapisać za pomocą jednego symbolu A. W jaki sposób? No przecież stwierdzenia Pitagorasa. Tu musi być kąt prosty, skoro to jest wysokość naszego graniastosłupa. W takim razie ja mogę napisać, że stwierdzenia Pitagorasa w tym trójkącie A C G, że szesnaście do kwadratu dodać A pierwiastek z dwóch do kwadratu będzie równe A G do kwadratu. Stąd sobie wyliczam to moje A G, oczywiście będzie przedstawione za pomocą A i podstawiam to od razu do mojego, do mojej zależności z kosinusa. Mogę też zrobić odwrotnie oczywiście, napisać sobie tutaj jakieś powiedzmy duże D, duże D, które będzie oznaczało moją przekątną całego, całego graniastosłupa. Tutaj wpiszę sobie to D i nawet prościej wtedy będzie, bo nie będziemy się musieli z kwadratami bawić. Ja zapiszę wtedy, że z proporcji na krzyż trzy razy D to będzie trzy D równa się pięć razy A pierwiastek z dwóch, czyli pięć A pierwiastek z dwóch. Jak ja podzielę teraz to wszystko przez trzy, to się okazuje, że moje D, czyli ta moja długość A G tego, tej przekątnej całego graniastosłupa, będzie równa pięć A pierwiastek z dwóch przez trzy. No średnio wygodne, ale, ale łatwo tutaj wstawimy do, do tego Pitagorasa. I stąd możemy już wprost policzyć sobie e, bok A, czyli ta krawędź, tą krawędź podstawy. Po co ja w ogóle liczę tą krawędź podstawy? No bo popatrzcie, jak my w szukanych, szukane, w szukanych mamy oblicz pole powierzchni całkowitej graniastosłupa, czyli pole całkowite równa się pytajnik. W graniastosłupie sprawdzamy sobie w takim razie, z czego składa się pole powierzchni całkowitej dookoła tej naszej bryły. Mamy dwie identyczne podstawy, które są kwadratami, czyli pole całkowite zapiszemy, że to jest dwa razy a kwadrat, dwa takie kwadraty u góry i na dole. I teraz cztery inne ściany boczne, yy, które są wszystkie takie same, w sensie cztery ściany boczne, które są identyczne, bo yy, to będą prostokąty, gdzie jednym bokiem tego prostokąta jest szesnastka, a drugim bokiem tego prostokąta jest a. Czyli dodać jeszcze szesnaście razy a, bo to jest pole prostokąta, no i razy cztery, bo są cztery takie, cztery takie ściany. I w taki sposób policzymy pole powierzchni całkowitej. No a skoro to już wiemy, no to przecież nam potrzeba tylko A wyliczyć. I właśnie A wyliczymy sobie w tym miejscu stwierdzenia Pitagorasa, podstawiając e, dzięki użyciu tego kosinusa naszą, nasz bok A G, odcinek A G, jako pięć a pierwiastek z dwóch przez trzy. Więc zapisujemy szesnaście do kwadratu dodać a pierwiastek z dwóch do kwadratu równa się, i teraz wszystko w jednym nawiasie, pięć a pierwiastek z dwóch podzielone przez trzy i do kwadratu. szesnaście do kwadratu to będzie dwieście pięćdziesiąt sześć, tu oczywiście kalkulator może pomagać, dodać, a pierwiastek z dwóch do kwadratu, no to a kwadrat mamy, czyli symbole osobno, i pierwiastek z dwóch do kwadratu to będzie dwa, czyli mamy dwa a kwadrat. Równa się pięć a pierwiastek z dwóch przez trzy do kwadratu, no to tak, najpierw licznikiem się zajmijmy. Piątka do kwadratu, możemy tak po kolei wszystko osobno do kwadratu podnosić, czyli piątka do kwadratu to będzie dwadzieścia pięć, a do kwadratu to po prostu a kwadrat i jeszcze razy pierwiastek z dwóch do kwadratu, czyli dwa. Dzielimy sobie wszystko przez trzy do kwadratu, czyli przez dziewięć. I teraz możemy troszkę poupraszczać wszystko. Przepiszę lewą stronę. dwieście pięćdziesiąt sześć plus dwa a kwadrat równa się, a tutaj mamy tak, w liczniku dwadzieścia pięć razy dwa to będzie pięćdziesiąt przecież łącznie, pięćdziesiąt podzielone przez dziewięć, pięćdziesiąt dziewiątych a kwadrat. Możemy to w ten sposób zapisać. Albo to a kwadrat w liczniku, wszystko jedno, to nie ma znaczenia. I teraz to pięćdziesiąt dziewiątych a kwadrat, ile to będzie? No to będzie, przepiszmy tylko lewą stronę, dwieście pięćdziesiąt sześć plus dwa a kwadrat równa się pięćdziesiąt dziewiątych, ile dziewiątych zmieści się w pięćdziesiątce? No tak z pięć na oko <laughs> i pięć razy dziewięć to by było czterdzieści pięć. Czyli mamy pięć całości i jeszcze będziemy mieli pięć dziewiątych do dyspozycji a kwadrat. Więc widać, że warto byłoby odjąć obustronnie dwa a kwadrat, tak żeby nam się tu minusy nie tworzyły, więc wychodzi wtedy dwieście pięćdziesiąt sześć równa się pięć i pięć dziewiątych a kwadrat minus dwa a kwadrat jeszcze to będzie trzy i pięć dziewiątych a kwadrat. No i teraz możemy znów z powrotem wrócić do naszego ułamka niewłaściwego, no bo będziemy musieli to dzielić zaraz, więc nie ma sensu na takich ułamkach, na liczbach mieszanych działać. Ja to zrobiłem tylko po to, żebyście zobaczyli, ile tych całości tu jest i żeby się łatwiej odjęło. Więc trzy razy dziewięć będzie dwadzieścia siedem i jeszcze piątka to będzie trzydzieści dwie dziewiąte a kwadrat i to jest równe dwieście pięćdziesiąt sześć. Żeby obliczyć to nasze a kwadrat, to ja muszę podzielić obustronnie przez trzydzieści dwie dziewiąte. Wtedy moje a kwadrat będzie równe dwieście pięćdziesiąt sześć i teraz tak, mogę zapisać albo dzielone przez trzydzieści dwie dziewiąte, albo odwrócić to i zrobić mnożenie, bo dzielić to znaczy mnożyć przez odwrotność, czyli razy dziewięć trzydziestych drugich możemy sobie zrobić. I teraz to nam się prawdopodobnie bardzo ładnie poskraca.
Przez szesnaście na pewno się skróci. To też możecie przy użyciu kalkulatora oczywiście. dwieście pięćdziesiąt sześć na szesnaście to będzie szesnaście, a trzydzieści dwa na szesnaście to będzie dwa. I jeszcze widać, że się skróci przez dwójkę, no to tu będzie jeden, a tu będzie osiem. W efekcie czego mamy osiem razy dziewięć, czyli to jest siedemdziesiąt dwa, czyli nasze a kwadrat jest równe siedemdziesiąt dwa, więc po spierwiastkowaniu obustronnym nasze a będzie równe pierwiastek z siedemdziesiąt dwa, a to możemy sobie rozbić na czynniki pierwsze albo od razu sprytnie zauważyć, że pierwiastek z siedemdziesięciu dwóch to jest przecież trzydzieści sześć razy dwa, czyli z trzydziestki szóstki szóstka wyjdzie przed pierwiastek i zostaje tylko dwójka pod pierwiastkiem, więc a jest równe sześć pierwiastków z dwóch. Gdybyście tego nie widzieli, nie ma problemu. Zróbcie rozkład na czynniki pierwsze, zapiszcie siedemdziesiątkę dwójkę i jedziemy. Dzielimy przez najmniejszą liczbę pierwszą, czyli przez dwa to będzie trzydzieści sześć, przez dwa to będzie osiemnaście, przez dwa to będzie dziewięć, przez trzy to będzie trzy i przez trzy to będzie jeden. Co się okazuje? Łączymy w pary. Dwójka z dwójką, tutaj mamy samotną dwójkę i trójka z trójką. Więc przed pierwiastek wychodzi to, co jest w parach, dwa razy trzy, czyli mamy tak, dwa razy trzy przed pierwiastkiem, a pod pierwiastkiem zostaje to, co samotne, czyli po prostu dwójka. Stąd się bierze właśnie dwa razy trzy jest sześć pierwiastków z dwóch. W ten sposób to robimy. Ok, mamy nasze A, mieliśmy znaleźć pole powierzchni całkowitej graniastosłupa. No to teraz nie ma problemu, bo wzór na pole powierzchni całkowitej mamy już zapisany, więc teraz wystarczy podstawić wartości. Pole całkowite to będzie dwa razy a do kwadratu, czyli sześć pierwiastków z dwóch do kwadratu, dodać szesnaście razy sześć pierwiastków z dwóch i razy cztery. Czyli nasze pole całkowite będzie równe sześć pierwiastków z dwóch do kwadratu, od kwadratu zaczynamy kolejność wykonywania działań, no to sześć do kwadratu będzie trzydzieści sześć razy pierwiastek z dwóch do kwadratu to będzie dwa. Tutaj jeszcze dwójka stała na początku. Dodajemy do tego, no i tutaj już sobie wymnóżmy trochę. szesnaście razy sześć to będziemy mieli, no przyda się kalkulator pewnie, dziesięć razy sześć to sześćdziesiąt, sześć razy sześć trzydzieści sześć, czyli dziewięćdziesiąt sześć pierwiastków z dwóch i jeszcze razy cztery. Więc to nasze pole całkowite będzie równe. dwa razy dwa jest cztery, cztery razy trzydzieści sześć to będziemy mieli sto czterdzieści cztery, dodać i tutaj dziewięćdziesiąt sześć razy cztery wyjdzie nam trzysta osiemdziesiąt cztery. Pierwiastki z dwóch, to oczywiście, tak jak mówię, wszystko na kalkulatorze sobie sprawdzicie. I to jest ostateczna odpowiedź, z tym się już nie da nic zrobić, bo pierwsza liczba jest zwykła, bez żadnych pierwiastków, druga z pierwiastkiem z dwóch, nic więcej z tym nie zrobimy. Więc ostateczna odpowiedź, nasze pole powierzchni całkowitej wynosi sto czterdzieści cztery plus trzysta osiemdziesiąt cztery pierwiastki z dwóch.